Włamaliśmy się tutaj do siedziby Komputronika i plan jest taki, żeby ogarnąć współpracę i zdemolować im chatę.
Nie ma planu. Z kim?
Dobra, jesteśmy w Gaming House i powiem wam tak, wygląda przekozacko. Coś pięknego, coś perfekcyjnego. Patrzcie tylko na to logo. Cudo, picobello, magnifique. Idziemy do ekipy zobaczyć, co tam robią. Ty, do góry trzeba wejść. O Jezus. Gdzie ekipa jest?
Co jest?
Farmer, nie nagrywaj tu.
Pa, jakiego prosiaka ma.
Co nie nagrywaj?
Patrz, jakiego prosiaka ma. Pokaż Kebcio.
No prosiak, ale to ja śpię z nim, ale no, człowieku.
Kebcio, powiedz mi tylko jedną rzecz.
Ja cały mokry.
Czemu tu już tak śmierdzi w tym pokoju?
No bo farmer dyskoteka.
No. Co dyskoteka tu potem wali, jakby ktoś tu tydzień mieszkał i nie wietrzył.
Prawda?
Co, chłopaki?
Potwierdzam, potwierdzam.
Tu tam jest, no jest tak.
Nie, ale serio tak śmierdzi.
Opuśćcie ten pokój.
Co? Co?
No zostaw mi prosiaka i mi roz...
Knur.
Smarty, czemu w tym prosiaku jest dziura? To może jakaś inna zabawka jest?
Kebciu. Weź go bębnem.
Weź, dawaj.
A ciebie.
Bębnem.
Dobra, jak chcecie sparring, to zrobimy.
O, dobra.
Bo ja mam jedną.
Ile łapek w górę, żeby sparring był?
No to przynajmniej 1500.
Nie, 3000.
Do 3000? Dobra, 3000 i robimy sparring.
A, on się boi. Zróbcie to, chcę mu wpierdzielić, bo tak jak w distraku tam zaśpiewałem, musimy to zrobić.
Dobra, będzie buła walona. Kebcio ma super moc, pamiętajcie.
Bęben?
Pokaż, pokaż.
Dobra, słuchajcie, ja jestem już w sali komputerowej, chłopacy na górze robią sobie zdjęcia, sesje fotograficzne. Przystojni są, to se mogą robić zdjęcia robić, ja trochę gorzej, ale też se może zrobię jakieś, potem wam na Instagrama wstawię. A, dzięki za obserwację jak coś. Wbijajcie na Instagrama Teamu Bot, koniecznie, zapraszamy serdecznie.
Co tu się wyprawia?
Ty.
Nagrywasz coś?
No nagrywam.
Ale kozacko tu jest, co?
Jeszcze nie pokazałem, ale już pokazuję.
Dobra, dawaj, dawaj.
Patrzcie, patrzcie to.
Bang!
Zobaczcie. Fotele, nówki funkiel, normalnie czerwone, tak, czerwono-czarne, bo szybsze.
Fantastycznie. No, nieśmigane jeszcze.
Komputery też się kręcą, wiatraki jak
Fortnite aktualnie jest aktualizowany i za niedługo będzie grany też, więc jest fantastycznie.
Ta.
To nasz pierwszy dzień tutaj, dopiero wbiliśmy. Kogo stanowisko najlepsze, możecie powiedzieć? I tu jest stanowisko kamerzysty.
Tu se sudaczek siedzi, tak, kamerzysta. Proszę bardzo, ładnie się świeci.
Kamerzysta. Tutaj Sugar.
Dobra.
Tutaj Rafaelox piękna.
Tak, o, jest klawiaturka śliczna.
Zielona.
I oczywiście największy syf ze wszystkich biurek, oczywiście u Kebcia.
Co on tu ma?
I jeszcze wziął maść na ból dupska. I jeszcze moje stanowisko, zobaczcie, elegancko, mikrofony, wszystko rozłożone. Także czekamy tylko, uno momento i zaraz nagrywamy dla was kozackie odcinki, także subskrybujcie kanał koniecznie, łapeczki w górę.
Subik musi być, łapka w górę, no i tyle tak naprawdę.
No, to jest konieczność, bo się obrazimy na was.
To jest obeznany w wyzywaniu.
Na kogo chcecie nowego disa? Ja mogę nagrać na każdego.
Piszcie.
Wydaje mi się, że ten Smarty Knut się doigrał.
A ile łapek w górę? Ile łapek w górę, Rafalek?
Nie wiem ile.
Dużo musi być.
10 tysięcy.
Cały apartament. Masz całą uwaloną koszulkę. Przyszliśmy na zdjęcia specjalnie do komputronika i zobaczcie, jaką on plamę ma na koszulce. Wstyd, wstyd na całą Polskę. Nie polecam.
Co ty chcesz ode mnie, knucie?
Dobra, żartowałem.
Stream snajpowałeś mnie na bitwie streamerów.
Bierzemy go!
Bierzemy go! Wynosimy go stąd.
Nie nagrywaj tego.
Nie nagrywaj.
To się nie nadaje do internetu. Najzwyklejszym prostakiem. Kurwa, kanał jest strasznie monotematyczny. Kupowanie dziewczyn, czyli content idiotyczny. 15 odcinków serii, każdy identyczny. Po tym głównie nowy dom to zakład psychiatryczny.
On jakieś chamstwo nagrywa.
Pokaż, co zrobiłeś.
Nie pokażę. Bo nic nie zrobiłem.
Nie pokażę, nie już czekoladku. Teraz się porównamy.
Jak bracia.
Ojciec ze synem.
Mały knut i duży knut.
Patrz, patrzcie, nie weszliśmy jeszcze do domu i patrzcie na Kebcia.
Nagraj.
Chodź tu, wiewiórko, dalej.
On ją całą wpierdzieli, zanim wejdziemy jeszcze.
No ale co on robi?
On jest szybki zawodnik, szybki.
Miał tylko podtrzymać.
Nie wstydź się, nie wstydź się.
Ale zajebisto!
Pizzkę. Zjesz jeszcze? No wiem, że się nażarłeś, ale kawałek ostatni.
No kurwa wybuchnę, no przyrzekam.
No nie, no zjedz.
To mu doda siły.
Tu jeszcze łazieneczka, proszę bardzo.
Przepiękna, przepiękna.
Jak przepiękno.
Zobaczcie, zobaczcie. Już kebcio na świniu oczywiście.
A tu woda.
Ale to nie jest interesujące, chodźmy dalej może.
Dobra, pokoje, pokoje.
A tak wyglądają nasze pokoje. Tutaj śpi Smarty, ma dwa łóżka, no bo...
Na jednym się nie mieszczę.
No i co, u nas bardzo podobnie, tylko mamy tutaj jeszcze sofę.
Taka jeszcze.
Czy coś takiego, tu można sobie
Właśnie.
Tu mieszka
Dokładnie.
usiąść, tutaj też można wywalić, to jest kolejne łóżeczko chyba.
Sugar z Rafoloxem.
Ale to fajne. To się normalnie tam świeci na dole, ale zobaczcie na okna, jak jest genialnie zrobione, tak jak macie w przeglądarce. No coś pięknego, picobello magnifique.
I pewnie się zastanawiacie, co jest w tym pomieszczeniu ostatnim tutaj. No i muszę wam powiedzieć, że tutaj też jest oczywiście kibel.
Cholera!
Zobaczymy, jak dalej. Mam nadzieję, że kebab nie będzie robił smrodu i syfu w całym domu, bo to będzie przypał naprawdę.
Tak. W zeszłym roku byliśmy w Katowicach i tu jest o wiele lepiej.
Ale stop, stop, gdzie jest Kebcio?
Nagrywaj.
To jest dołkiem.
Co się stało? Co się stało?
Co się stało, Kebcio?
Czemu on leżał tutaj?
Skąd to zwątpienie?
Czemu?
Przewróciłem się, widzę.
Problem jest taki, chodź, ja wam pokażę, że tu są schody.
Pokaż, pokaż. Schody.
I je trzeba pokonać. I Kebcio ma z nimi bardzo duże trudności.
Nie, przecież te schody!
A nawet jak już się uda, to później już nogi same się chwieją.
Tak, brakuje sił.
Jak widzieliście, to widok jest naprawdę fajny.
Super jest.
Tam jacuzzi mamy, wielką wannę dla kebaba. Na pewno będziemy korzystać dzisiaj. Dobra, to co? My lecimy chyba i będziemy się zbierać właśnie przetestować tą wannę.
Teraz patrzcie sobie na lewo nasze, o!
Pa, jaki to jest ogród rajski.
Ale to jest najlepsze, bo kebab będzie mógł żreć nawet tutaj na zewnątrz.
Tak, nie musi się z jacuzzi wychylać. Już nam się grzeje, zobacz to.
Ogólnie patrzcie na te kamienie, ślicznie to wygląda.
Dobra, słuchajcie, na mnie już czas, bo jacuzzi na mnie czeka, a więc wskakuję za chwilę normalnie w koszulce i w spodniach. Nie no, kąpiemy się przed. Łapka w górę, subik z dzwonkiem koniecznie i śledźcie kanał i Instagramy, bo naprawdę będzie się działo sporo.